I would float forever if I had my way. One more wave before I finish for the day. Liquid blue and
Cześć kochani, witam serdecznie, tu Adam z kanału Polish Indiana Jones. Słuchajcie, zabieram was dzisiaj po raz kolejny na Tamizę. Dzisiaj znowu z Andrzejkiem, z mistrzem Andrzejkiem powiem. Z tym, że ja dzisiaj przyjechałem tylko na chwilę, nie będę nawet latał z detektorem, jestem przeziębiony, zmęczony, połażę sobie trochę po brzegu i przy okazji zobaczymy, co Andrzejek wyciągnie. Także ja gorąco i serdecznie was zapraszam do zostawienia oczywiście jakiegoś śladu po sobie w postaci subka, komentarza, lajka. Spójrzcie, Andrzej już tam ryje. Ja znajduję się na Richmond i zapraszam was na kolejny odcinek z Tamizy. Heja!
Na srebrno.
No i kochani, tym razem Andrzejek znalazł pięknego guziczka. Spójrzcie. Piękny baton. Super, ale już ma jakiś kolejny sygnał. Powiem wam szczerze, że przed chwilą tak mówił, że mało, mało tych sygnałów, ale no fanty są coraz zacniejsze. Gratki, Andrzeju, i lecimy dalej. Heja! Słuchajcie, dołek za dołem, za dołkiem leci, a tutaj spójrzcie, co Andrzej znalazł. Nie jesteśmy jeszcze pewni, co to jest. Wygląda to na złotą monetę, bardzo małą, bo to na pewno nie jest zdecydowanie blaszka. Ja już to przed chwilą sprawdzałem magnesem, nie przyciąga, więc naprawdę jesteśmy, kurde... Ach, co tu mówić? Trzeba to sprawdzić i zobaczyć, co to tak naprawdę jest, ale wygląda przepięknie. Ja gorąco pozdrawiam z nad Tamizy i lecę dalej zobaczyć, co ten Andrzejek znalazł. Trzymajcie się bardzo cieplutko, heja! No i kochani, kolejny dołeczek. No i tokenik średniowieczny. Fakt faktem, że zajechany, naprawdę bardzo mało widać. No ale zdecydowanie to ołowiany tokenik. Ups. Właśnie mi gdzieś wyleciał. Jest tutaj piękny. A jak słyszycie, Andrzej kopie już tam obok następny dołek. Andrzej, pomachaj! To jest ten dzik, słuchajcie. Także jest tokenik średniowieczny, wpada do kieszonki i ja lecę za Andrzejkiem dalej. Heja!
No i kochani, kolejny dołek. Spójrzcie, jest sreberko. Pierwsze w dniu dzisiejszym 6 pensów. Wiki, Wiki, tak? Super, fajnie, normalnie, kurde. Andrzej to jest kosior, mówię wam. Normalnie szarpie, gnaty jak... A, super, fajne, piękne sreberko, normalnie six pensów. Super, gratulować Andrzeju, lecimy dalej, heja. No i słuchajcie, to jest mój teren, mówi kaczka do kaczki. <laughs> Spaduwa stąd, mówi. O, to mój teren, tak, to mój teren, wynocha. No i kolejny dołek i pensóweczka ze stateczkiem w całkiem, całkiem fajnym stanie. No super, kolejna moneta do Andrzeja kieszonki w dniu dzisiejszym. Spójrzcie. Fajniutka, naprawdę bardzo fajniutka. Pozdrawiam bardzo gorąco i widzimy się przy kolejnym dołku w takim razie. Heja, zwróćcie uwagę jeszcze, jak biała cewa zamiata. Spójrzcie, normalnie szarpie, to jest Andrzeja nowy nabytek. I muszę wam powiedzieć, że jest naprawdę z niego bardzo, z tej cewki jest bardzo, bardzo zadowolony. No i tylko gratulować, fanty są naprawdę nieziemskie, jest ich coraz więcej i lecimy dalej. No to żeby było mało tego, no to Andrzej mówi, idziemy na zakupy, teraz wpadł stary funcik. Także kolejna moneteczka do kieszonki, super, super. Ja odkładam ją tutaj na boczek, spójrzcie, tutaj są Andrzeja monety z dnia dzisiejszego. Zaczyna się robić naprawdę coraz, coraz ciekawiej i coraz lepiej. Pozdrawiam was bardzo serdecznie i widzę się z wami już przy kolejnym dołku. Heja! No to teraz, kochani, wpadło coś takiego. Nie wiem, to jest taka beczułeczka. Spójrzcie. Jak jakaś tubka po czymś czy coś. Ale fajne ma insygnia z tyłu. Naprawdę bardzo fajne. I fajnie to wygląda, więc do pudełeczka i w takim razie lecimy dalej. Heja!
No to kochani, słuchajcie, kolejny kosior z Tamizy, jakaś wielka szwajcarska moneta. Masakra. Nie wiem, co to jest naprawdę, pierwszy raz taką monetę widzę. No ale jest spora. Nic, widzę się z wami przy kolejnym dołku, heja. No i spójrzcie, kolejny dołeczek i Andrzej mówi, że kolejna szwajcarska moneta. Także masakra, masakra normalnie, co za dzień. Ale to, co zaraz wam pokażę, to normalnie przejdzie wasze najśmielsze oczekiwania. Poczekajcie chwilę, ja podążam do Andrzeja, żeby wam pokazać, co on dzisiaj wykopał i w jakiej ilości. Heja! Normalnie pomachaj, bo dzisiaj, kurde, pobiłeś rekord świata, nie ma co. Powiem ci szczerze, mistrzostwo świata, a was zapraszam serdecznie na krótkie podsumowanko. Słuchajcie, monet wpadło Andrzejowi dzisiaj 100! 100! Także nie żaden Golden Maniek, nie żaden Raven in Hall, czy żaden odkrywca Goblin. Tu naszym faworytem jest zdecydowanie Andrzejek, kosi na Tamizie strasznie. Spójrzcie, monet jest dokładnie ilość sztuk 100. 100 monet, także słuchajcie, no tu jest naprawdę, kurde, wszystko. I to jest 2 godziny spędzone na Tamizie. Ja przyszedłem dużo, dużo później i tylko podogrywałem te najlepsze momenty dla was. Spójrzcie, tu są funty, pięćdziesiątki, też funty nowe, funty stare. Tu są dwie szwajcarskie monety. Tu jest też kolejny stary funt, jest sreberko. No i co najważniejsze, prawdopodobnie złotko wpadło w dniu dzisiejszym, jeszcze dokładnie nie wiemy, ale na pewno to sprawdzimy specjalnie dla was i damy wam znać. No piękna sprawa, magnes tego nie przyciąga. Jest kupę innych monet, jest półpensa, jest piękny guziczek. No kurne, no co tu dużo mówić, normalnie Andrzej, żółwik dla ciebie.
Dzięki, pozdro.
<laughs> Mistrzostwo świata. Słuchajcie kochani, ja uciekam, bardzo proszę o jakiegoś subika, komentarz, lajka. No i bawimy się dalej już w kolejnym odcinku. Trzymajcie się bardzo cieplutko, heja! To słuchajcie, jeszcze tak na szybki, szybki koniec normalnie. Patrzcie, Andrzejek zbiera. <laughs> Słuchajcie, 100 moniaków z Tamizy w 2 godziny czasu. Niesamowite, naprawdę dla mnie to jest mistrzostwo świata. Andrzej, kurde, normalnie rośniesz na naszego takiego wielkiego faworyta. Ja nie będę mówił tu tego cicho, będę mówił wręcz przeciwnie, o tym głośno. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Trzymajcie się, hej.